Yo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niepopularny. Przepraszam bardzo, że tak patrzę w prawą stronę, ale patrzę jeszcze na ustawienia dźwięku. Obejrzałem tam poprzedni film i nie wydaje mi się najgorszy, w sensie...
The last I heard about my parents, they were hiding near the Ixion Gate.
Hiding?
Koła Ixion.
From what?
The underworld is scary. Maybe they're not fighters like us. I could teach them what you taught me.
<laughs> I'm sure you could.
Widzicie to nawiązanie do Polski? Taki, wiecie, zagraniczny kraj, yy, robi tą, tą grę, yy, wiele osób z różnych miejsc na świecie i tak dalej, nie? A tu w tle widać piękne nawiązanie do krakowskich kominów, nie? Zimą. Taka smuga dymu. <laughs> Nie, wiecie co, patrzyłem na ten ekran, po prostu, wiecie, robiłem różne rzeczy sobie tutaj z boku na drugim monitorze w międzyczasie, w sensie zanim zacząłem odcinek.
Phoebe, stay back!
Yy, I yy, przygotowując się do tego odcinka miałem cały czas w tle otwartą grę i widziałem yy, ten dym tam w tle. Niesamowicie mnie to rozbroiło. On to przeżyje. Ale to było wzięte pod uwagę, że on to przeżyje. To też zaraz będzie akcja taka sama jak ten z małą Phoebe. Że się chwileczkę spóźnimy. No dawaj. Myślał, że jest kimś, a tu się okazało, że jedyne co ma z ludzi to to, że jest śmiertelny. To jest jego jedyny, jedyna wspólna cecha. No, chyba nie zdążę. No, nie zdążyłem. Trochę skichałem sprawę. No, chodź, chodź, Mondralo. Tak myślał, że taki szprytny. Taki szprytny. Właśnie byłem u... No, mógłbym to naciągnąć, jako że u znajomego, który streamował i ziomek streamuje w tym momencie Assassin's Creed Syndicate, nie? Także troszkę wstecz, biorąc pod uwagę, w co my teraz gramy. Ale też bardzo fajna część. Syndicate to była chyba jedna z pierwszych części, gdzie w ogóle faktycznie zastosowano jakiś tam system levelowania, ekwipunku i takich rzeczy, nie? Wcześniej...
Please, I already told you. Go tell the Cyclops the girl isn't here. And neither is her family. Now get back!
Relax. We're not going to hurt you. But we need to know what happened here.
Those thugs followed the Cyclops of Kefalonia to their graves. And now they follow him in the underworld. He sent them through here, looking for a girl.
The man with one eye.
Have you ever met a girl named Phoebe?
We don't know a Phoebe. Why were they looking for the girl?
I'm not sure. I was a friend to her parents. They used to hide here. They told tales of their daughter, a great warrior who sailed to Elysium.
They called her a warrior?
When Cerberus died, they snuck off to the Golden Fields to find her. But now the Cyclops is looking for them all.
Excuse us, please. I remember now. The man with the one eye is the Cyclops. He forced me to drink the water.
He must know we stole your eagle back and came to retaliate.
What do we do?
Mm.
The gates to Elysium are open. That's how your parents got through. I know the way.
What about her? She's a friend of my parents. I want to help her.
She seems like she can fend for herself.
The Kiris are magic. They heal people who get hurt in battle. They live close by. I could...
Phoebe.
I can do this. I'll be quick. Then we'll go to Elysium and find my parents.
Ah, all right. But don't take too long, or I'm coming after you.
Rozdzielanie się z Phoebe zawsze jest złym pomysłem. Mhm. Pewnie. Ledwo się nią, z nią zszedł i już ją zostawił. Nie rozumiem tego, nie kumam czaczy. Jak to możliwe, że dopiero co zeszliśmy się z Phoebe. Nie widzieliśmy się z nią po prostu nie wiadomo ile. Spotkaliśmy ją w zaświatach, bo zginęła i wypuściliśmy ją z rąk, bo stwierdziła, że idzie szukać jakiś kar, ker. Czemu nie poszliśmy z nią? Dobra. Nie pamiętam, nie jestem w stu procentach pewien, którym przyzywa się konia. Chyba X-em, czyli chyba to, co właśnie zrobiłem. Dobra, to się zgadza. Jedziemy na miejsce. pięćset metrów, a to w miarę szybko powinniśmy przejechać. Jak zauważę, że tam odcinki za dużo czasu zajmują czy coś, albo jak mi po prostu napiszecie, to będę wycinał fragmenty przejazdu z miejsca na miejsce. Tak robiłem, nagrywając pola elizejskie, nie? Czyli Elysium.
Przepraszam, zjewło mnie się. czterysta metrów w tamtą stronę. Wow, no to ładnie tam na górze pewnie to jest. Mm. Ciekawe, czy oczyszczanie jakichś miejsc z, z czegoś konkretnego spowoduje, że nasza postać,
This is it.
że nie będzie tych mgiełek czy czegoś tam. Dobra, tu coś jest, tak? To jest. I tyle? Tak, to chyba wszystko tu już mamy, nie? Tu jest jedno koło, tu jest drugie koło.
Ella.
I teraz tak, nie ma szans wybić niektórych, póki nie wleziemy w to całe kółko. Dobra. Jak widzicie, po cichutku. Powiem wam, że bardzo ciekawe te mechaniki, w sensie, że na każdy z tych teren... E, na każdy teren wymyślili jakąś odrębną mechanikę. To jest fajne. To akurat mi się bardzo podoba. Nie wiem, w którą stronę te stwory patrzą. To jest dla mnie dość problematyczne. Ocena, w którą stronę patrzy. Tego typa na przykład ok, nie? Zabijamy. Dziwię się, że tamten nas nie zobaczył, no ale, ale spoko. No tu już nie mamy za bardzo jak uciec. Tu już nie. A, czy to jest cyklop? Nie wiem, czy to jest cyklop. Muszę się dowiedzieć, czy aby nie został mi ktoś jeszcze do dobicia. Bo jak mi został ktoś jeszcze... O, widzicie, jest jeden typek. I chciałem zapieczętować sobie tamtą szczelinę i teraz mogę walczyć z nimi wszystkimi tutaj teraz. Turururu. Turururu.
Siema ziomek. Się tam nie stresuj. Spokojna twoja rozczochrana. Siema typek. Tamten drugi będzie chciał do mnie strzelać, nie? To zróbmy taki myk, że podpalmy... Wow, podpalmy gada. Kliknąłem szybko R, bo ja mam to, że R-ką się leczę, o ile dobrze pamiętam. Dlatego warto w takich sytuacjach mi... Znaczy R-ką się leczę. Ja po prostu używając umiejętności się leczę chyba, o ile dobrze pamiętam. To tak sobie stworzyłem postać, żeby używając umiejętności się po prostu leczyć. Jestem w szoku, biorąc pod uwagę, jak ogromną ilość expa jak na razie dostaję. Nie wiem, czy coś zostało zmniejszone w grze, ilość potrzebnego expa, czy, czy po prostu w tartarze się, w Hadesie się tak ogromną ilość punktów doświadczenia otrzymuje.
Phoebe's eagle. But where is she?
No znowu wysłałeś ją gdzieś samą cymbale, no.
Eagle Bearer, the Cyclops said you'd be coming.
Tell me what you did to Phoebe.
To była długa walka. Ona była tak słaba. Mam nadzieję, że strażnikiem jest on. No, dawaj. Znajdź informację. Kefalońska dziewka i ten zaprzyjaźniony z nią Mistios znajdują się. Będą. Albo tak im się przynajmniej wydaje. Przepraszam, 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 zjewło mnie się. Wiecie, że jadę do Mordora w tą sobotę? Jadę do Mordora w tą sobotę. Kumacie czacze? Pierwszy raz jadę do niego. Nie on do mnie. To dopiero szok i zdziwienie. I niedowierzanie. Tak, najlepsze będzie to, że pojadę do niego w sobotę, przy czym ostatni raz graliśmy w niedzielę. A tak to cały tydzień nie mam czasu siąść do naszego serwera, który mamy wykupiony. Ajajaj.
Ojej, oj. Coś ponoć zapowiedzieli y, datę premiery tego D L C z Paryżem do Valhalli. Y, coś, że gdzieś wspomnieli o jakiejś konkretnej dacie. I tak sobie myślę, że no jak będzie ta konkretna data i, i będziemy mieli tak, tak stuprocentowo powiedziane, kiedy, kiedy będzie giera, kiedy będzie D L C, no to oczywiście wtedy bierzemy i wykupujemy Ubisoft Pasanie. Wykupujemy Ubisofcika i poprzechodzimy sobie, co tam będzie. Najprawdopodobniej przejdziemy sobie D L C wtedy z Valhalli, wszystkie jakie będą, czyli tą druidzką ścieżkę plus yy, to właśnie z Paryżem. A później myślę, że wzięlibyśmy i przeszli też Watch Dogsa, bo Watch Dogs też miał jakiś dodatek i uważam, że warto by było. Mimo że gra mnie niesamowicie zawiodła, to może ten dodatek jak na poziom gry byłby przynajmniej fajny. To by było już coś. Małymi kroczkami, małymi kroczkami, ale do przodu. Przepraszam bardzo, czy ja poszedłem w złym kierunku? I czemu wy się świecicie jak psu? Ziomek do góry, ciśnij, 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 ciśnij. Tak, mądra bestyjka. O, Ania wróciła. Oj, nie pykło. Ejo, jak coś to ja nagrywam. Headshot. No, nie siadło. Nikt ci nie pomo... Tak jak mi? Hej. Nikt mu nie pomoże tak jak mi. Prawie zginąłem. Prawie zginąłem. Yy, czekać, co oglądałem ostatnio na Netflixie? Ku chwale posępnego czerepu. He-Man. Jak coś, to nagrywam, mówiłem.
I y, musimy znaleźć, gdzie ja mam dalej iść, bo nie wiem. Dobra, przeszliśmy tu, tak? Wytłukłem tych typów na dole, ale to mi tam nic nie dało, nic mi nie odblokowało, czyli mogłem ich olać. Czyli to było zbędne. Wspaniale. Radość przepełnia serduszko me. Jeszcze jakieś zbędne lokacje? Siema. Ale trzeba mu przyznać, ten jego unik, znaczy to miał być atak, ale, ale wyszedł mu jako unik. Wyglądał spoko. Ponoć, że mamy jakąś lepszą część ubrania setu. Tyle, że ja mam chyba setówki poskładane i mi się nie opłaca zamieniać pojedynczych części. Uuu, niebieskie, niebieskie, no to musi być dobry kierunek. Niebieskie zazwyczaj jest dobrym kierunkiem, ale fajnie by było, jakbym się tak zbliżał już do naszego celu, nie? Nikt by się nie obraził. Bo tak jakby te dziewięćdziesiąt metrów to ja mam cały czas. Calusieńki czas mam dziewięćdziesiąt metrów do, do miejsca, gdzie mam dotrzeć. I ten Alexios tak chodzi w tych jaskiniach, tak truchta, tak jakby od niechcenia. Ale ciekawe jest wrócić do takiej giery po takim czasie. To jest naprawdę ciekawe uczucie. Jeszcze jak dostajecie takie smaczki na samym początku, nie? Jak to, że wróciła Phoebe. Czym jest to coś? Kula Hadesa. Kule te zadają obrażenia i pochłaniają adrenalin, niszczy je przy użyciu strzału lub zdolności.
Prisoner. Maybe she saw Phoebe.
Dobra.
I recognize every face here from Kefalonia. All of them worked for the Cyclops.
Dobra. Troszkę przyspieszymy. Ktoś tam bardzo dziwne dźwięki wydawał. Którym się... A, właśnie. Jednokrotne kliknięcie T. Dobra.
Hmm. No dawaj. I toporem po czerepie raz, dwa, trzy. I toporem po czerepie raz, dwa, trzy. Czemu wy tak drzecie jabłka? Raz, dwa, trzy. Ale drą japy! Co mnie zaczęło? Przecież ja tą kulkę wcześniej zniszczyłem. Zniszczyłem tą kulkę! Odczep się, kulko! Głupia ty! Przecież ja ją wcześniej rozwaliłem, ty mendostwo, ty głupie ty. No to chodźmy na dół. Chodź na dół. Phoebe! Where is Phoebe? No, chyba nie. To może być mamusia Phoebe.
The Eagle Bearer. I overheard the Cyclops saying you were in the underworld, but I didn't believe it.
I'm looking for a girl. Her name was Phoebe. I- is. Her name is Phoebe.
They took a girl onto one of their boats, but
But what?
she wasn't moving.
Eee,
Get out of here while you can. I'm going to find this Cyclops and stop him once and for all.
Take this as thanks. You can pay Charon to send you down the Styx after them.
nie ruszała się. Czekajcie, czy ja właśnie wszedłem w lokację bez wyjścia? Czy to jest koniec mej drogi? Serio? I teraz jedyne co mam, to się stąd wydostać? To jest dopiero irytujące. I jeszcze moja postać, która idzie takim truchcikiem, nie? Sztup, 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 sztup. Mogę, nie wiem, gdzieś zeskoczyć, żeby przyspieszyć. A chyba tam mogłem zeskoczyć. Ale wiecie co? Najpierw sobie sprawdźmy tu. Bo tu wytukliśmy tych typa, nie? Przepraszam, odbiło mnie się. My przyszliśmy z innej strony. Ale może, może... O, widzicie, jednostronna droga.
Zapewne to jest to szybsze wyjście. Zgadłem? No tak. Na pewno ktoś by to znalazł, tak po prostu podróżując tutaj w celu znalezienia wyjścia. Na pewno. Ju.
No. Chcesz kawę albo herbatę?
Mm, nie, no jak mamy się za chwilę położyć, to po co kawa?
Ki.
A tak to zamiast herbaty to wolę wodę.
Ki.
Podgrzej sobie jedzenie.
A ci nie zostawię.
Mamy dwadzieścia trzy minuty, dwadzieścia trzy minuten. Pogadamy z Charonem i kończymy. Będzie taki troszkę dłuższy odcineczek, ale... Ale niemniej bardzo fajny. Bardzo dużo akcji. I mojego niesfornego ziewania. Co się troszkę mija jedno z drugim.
Aaron, one of the prisoners said the Cyclops took a friend of mine down the Styx.
Oh, the young girl from Elysium. They dumped her lifeless body into one of my old pots.
Take me to her.
What is it you fleshlings do to calm down? Breathe? Yes, breathe and tell me what happened.
The Cyclops hated me in life, and he hates me in death. He's using my friend to get to me. Help me stop this.
Very well. I know precisely where the Cyclops of Kefalonia was taking your young friend. It's a gate. The place should seem familiar to all of you.
Ah, thank you. Now we have to go.
Okej. Nawet Charon jest po naszej stronie. Chyba muszą Cyklopa nie lubić nawet po śmierci. Przepraszam, dziewło mnie się. Po raz enty. Tururu. Tururu. Tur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 u Dlaczego to wygląda, jakbyśmy z powrotem wylądowali w Elysium? Nie? Mapa świata jest niedostępna. Znajdź Phoebe. Nie, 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 nie. Escape! Dzięki wielkie wszystkim za uwagę, do zobaczenia następnym razem, do usłyszenia w następnym odcinku. Tymczasem żegnam się z wami bardzo serdecznie, z tej strony był niepopularny, grający Alexiosem w Assassin's Creed Los Atlantydy. Ratujemy Phoebe, która została znowu porwana przez Cyklopa, który najprawdopodobniej chce się na nas zemścić yy, za śmierć. No cóż. Dobra. Dzięki wielkie, do zobaczenia następnym razem, do usłyszenia, na razie, bye, cześć! Jak się wam podobało, możecie zostawić łapkę w górę, subka i napisać komentarz, o czym tam chcecie albo co byście chcieli. Na razie.